Hejka, witam Was w kolejnym filmie na tym kanale. A dzisiaj pokażę Wam szybciutki, bardzo szybki unpacking mojej paczki. I jeszcze pokażę Wam, jak prezentuje się kalendarz adwentowy, który ostatnio zrobiłam. Może zaczniemy właśnie od tego kalendarza. Wygląda on tak. Jest to prototyp mojego opakowania, który jest już sprzedany, więc ten konkretny kalendarz jest już, że tak powiem, dzisiaj go wysyłam i leci w podróż. Aczkolwiek mam w planach zrobienia ich jeszcze kilka, więc tak Wam pokażę. Tutaj jest na pewno skład wypisany. Możecie sobie przejrzeć, zastopować filmik, jak chcecie, ale się wyostrzy. No i całe opakowanie wygląda właśnie w ten sposób. Całość jest, że tak powiem, w świątecznej kolorystyce. Oczywiście dołożę do tego pełno folii bąbelkowej, żeby nic się na pewno nie zepsuło. No i w razie czego, jak ktoś byłby chętny, to standardowo zapraszam na Instagram, gdzie można składać zamówienia na takie kalendarze. Więc tam śmiało odpisujcie, tylko proszę Was, napiszcie do mnie pierwsi, bo ja po prostu nie będę Was szukać na tym Instagramie, żeby do kogoś napisać. Tylko moja nazwa po prostu jest podana w opisie, więc śmiało możecie tam zadawać wszystkie pytania. A ja już będę odpakowywać paczuszkę. Jest to paczuszka jeździecka. Jak pewnie wiecie, od niedawna, w sumie od kilku miesięcy, dwóch, trzech miesięcy z powrotem powróciłam do jeździectwa, więc przydały mi się również nowe rzeczy. Moje stare sztyblety są już dziurawe. Miałam te takie standardowe, że tak powiem, gumowe z Decathlonu, ale niestety służyły mi już dobre chyba 4 albo nawet 5 lat. No i po prostu zrobiła się w nich dziurka. Jak byłam raz w terenie na Hobby Horse, no to sobie galopowałam, no i się zrobiła dziurka, która sukcesywnie się powiększa. Wsypuje mi się <laughs> do niej piasek, więc jest to naprawdę uciążliwe. No i postanowiłam sobie zamówić już jakieś fajniejsze nowe sztyblety. Tak jak ostatnio zamawiałam tą paczkę ze stronki Horse. Z tej strony, z tej firmy mam również bryczesy oraz skarpety. No i bardzo dobrze mi się sprawdzają, więc stwierdziłam, że wezmę sobie również buty na przetestowanie. Paczka jest ogólnie ogromna. Nie mieści mi się totalnie w kadrze, więc ja na szybko wszystko wyjmę i Wam będę pokazywać co i jak oczywiście. No i co? Tutaj mam wszystkie już rzeczy, tak mi się wydaje. Wybaczcie za odgłos stukania, ale mój piesek chodzi w tym momencie po pokoju. No i pewnie będzie to jakoś słychać, ale mam nadzieję, że nie jest to jakieś uciążliwe. Pierwszą rzeczą jest breloczek, który chciałam zobaczyć, czy będzie pasował on na Hobby Horse'a. Jest w kształcie właśnie takiego wędzidła, ale niestety widzę, że jest ono dosyć małe i będzie się nadawało chyba jedynie na kucyki, bardzo małe kucyki zresztą. Aczkolwiek jest bardzo ładnie wykonane i ultra mega mi się podoba.
Wygląda on właśnie tak. Był na przecenie, więc stwierdziłam, że sobie wezmę. No i spodobał mi się ogólnie. Takie pierwsze wrażenie jak najbardziej na plus. I jeżeli szyjecie bardzo małe koniki, bardzo, bardzo małe, no bo widzicie, jakich to jest rozmiarów, no to śmiało możecie sobie to brać jako wędzidła. Niestety na większe konie raczej się nie sprawdzi. Więc to jest pierwsza rzecz, którą zamówiłam. No tutaj mam wszystkie fakturki, więc tego Wam oczywiście pokazywać nie będę. No i drugą rzeczą w tej paczce są buciki. Nawet nie spodziewałam się, że będą tak ładnie zapakowane w ich firmowe pudełeczko. No, wszystko, że tak powiem, na profesjonalnie zrobione. Aha, postaram się wyostrzyć ładnie. No i są to sztyblety, które również były na promocjach. Teraz były bardzo duże przeceny na tej stronie, więc mam nadzieję, że będą pasować. Są one wykonane z ekoskórki. No i były dosyć tanie, bo zapłaciłam za nie bodajże 150 zł, więc jak na sztyblety, które już wyglądają, że tak powiem, na profesjonalne, są w bardzo okazyjnej cenie. Spróbuję się już do nich dobrać, powyjmować te wszystkie niepotrzebne rzeczy. I prezentują się właśnie w ten sposób. Są to zwykłe czarne sztyblety. Mają one zamek z tyłu, z tego co wiem. I takie zapięcie, dzięki czemu możemy sobie swobodnie je ubrać. Jest również guma z boku. Niestety sznurówki, które tutaj są, są tylko na ozdobę. Są one z, że tak powiem, takich ala gumowych, takich bardziej no, elastycznych sznurówek niż zwykłe. Po prostu się rozciągają, co mam nadzieję, że widać. I jak na taki pierwszy rzut oka naprawdę mi się bardzo podobają. Niestety widzę, że światło mi nie pomaga. Ale wyglądają one właśnie tak. Dajcie znać, co o tym myślicie. I dajcie znać, jeżeli ktoś z Was miał te buciki, albo ogólnie jeżeli coś polecacie bardzo, bardzo, jeżeli chodzi o jeździeckie rzeczy, szczególnie czapraki. Będę teraz poszukiwała jakichś fajnych i ciekawych czapraków, więc możecie śmiało dawać znać. Ja Wam dziękuję za oglądanie, taki szybki filmik. Do zobaczenia, cześć i pa pa!